Pokażę wam mój pokój. Tu jest moje łóżko, lampka. Tu są fotele, joysticki moje od konsoli, konsola, komputer, głośniki i monitor. Tu pilot. Dobra. Teraz wam pokażę moją kolekcję gier. Enemy Front. Enemy Front. Najemnicy i Mortyr Operacja Storm. Shootery Wszechczasów, część druga. Trzy pełne wersje gier. Znowu snajperskie gry wszechczasów, część druga. Mortyr Operacja Storm. Royal Marines Commando. Sniper 2. Specnaz 2 i Takedown Terrorist. Tutaj nie widać, bo ja troszeczkę. Takedown Terrorist 3. Następne Sniper, Sztuka Zwyciężania. Pierwsza część. Snajperskie gry wszechczasów, część trzecia, czy 3, jakoś tak. I mamy Mortyr, akcje dywersyjne. Raid na Berlin, cień Stalingradu i Wolfschanze 2. Wolfschanze 2. No. Tu mamy shootery wszechczasów znowu z serii Alien Rage, Code of Honor 3, SAS, Secure Tomorrow i Takedown Terrorist 2.
Następnie tu mamy tak, znowu shootery wszechczasów, część trzecia, Code of Honor 2, Sniper i Code of Honor 1. Legia Cudzoziemska, czy jak francuska Legia Cudzoziemska. No to jeszcze wam pokażę trochę więcej. Jak ja tylko tutaj... No taki gościu jest narysowany. 16+, nie? Dobra. Resident Evil 7, którego nie mogę niestety pograć, bo nie działa na moim sprzęcie i nie ma sposobu, żeby go nawet uruchomić pod DirectXem 10, czy jakoś takoś. Może kiedyś spróbuję tam jeszcze coś wykombinować. Może po nowszej aktualizacji będzie działać, nie wiem dokładnie. Tu mam Resident Evil 7, Biohazard Resident Evil i to jest siódemka, nie? Tu mamy narysowane jakiś stary, opuszczony dom i tu ktoś, jakaś dziewczynka, czy ktoś tu chodzi w kierunku tego domu. Dobra. No tak to się prezentuje. SAS Anti-Terror Force. Oddziały specjalne w akcji 909,99, prawie 10 zł. Taka gierka. To już nie są cyfrowe, tylko zwykłe. No, PC CD-ROM, nie? To kiedyś takie były. Grałem chyba tylko w to raz. Raz kiedyś i <laughs> już później do niej nie wróciłem. Ogólnie gra trochę słaba, nie? Ale może jeszcze kiedyś wrócę, zobaczę tam, zainteresuję się tym. Jakoś, dobra. Następna gra to Tom Clancy, Splinter Cell, Pandora Tomorrow. Nie chodzi na moim systemie Windows 10, ale mam jeszcze laptopa z Windows 7, więc jeszcze mogę na nim spróbować. Też stara dosyć gra, dosyć fajna. Chodzi się tym samym Fisherem, takim agentem i tam musisz Po cichu po prostu likwidować przeciwników wszystkich tamtego i wykonywać zadania tam wyznaczone ci przez podwładnych w każdym razie. I no, gra 12+ od Ubisoftu. Polska wersja. Nie widzę, bo polska wersja językowa.pl, jak widzicie. Pełna polska wersja językowa, dobra. Następnie Chrome. Oczywiście tego nie będę pokazywać. Staram się zakryć Chrome. To też jest taka polska gra, która miała być po prostu hitem. No niestety nasi nie postarali się zbytnio i z tej gry wyszła trochę lekka, lekka klapa, lekki średniak. Ogólnie nie wyszedł to jakiś z tego hit, ale gra jak każda inna. Można spróbować, ale tylko mogę powiedzieć, że tylko można spróbować, a nie na zasadzie takiej, że trzeba w to zagrać. Po prostu to jest gra ze średniej półki. No, to tyle. Chrome. Następna gra to Jacket. Bardzo fajna gra w stylu znanego kiedyś, może kiedyś ktoś ją znał, znanej kiedyś gry pod nazwą Road Rash. Jest ogólnie na podobnej zasadzie co Road Rash, tylko że po prostu z lepszą grafiką. No i fajnie się jeździ. Praktycznie jest bardzo fajna gra, bardzo tanio kupiłem kiedyś 9,99 zł. Czyli naprawdę, naprawdę gra w miarę dobra. Sterowanie trochę oporne, ale idzie grać. Idzie naprawdę się dobrze przy tym bawić. To polecam. Jeśli ktoś kiedyś trafi jeszcze na nią, to polecam ją kupić. Ogólnie gra też jest średniak, nie jest może jakimś takim wielkim hitem, ale idzie naprawdę pograć, naprawdę jest dużo zabawy w niej, także polecam. 9,99 to jest moja. Oczywiście nie. Moje pudełeczko. No proszę. Przygotuj się na ostrą jazdę.
Następna gra to Red Faction. Dosyć z przeciętną grafiką, taka też niby strzelanka, taki FPS, no na średnim troszeczkę poziomie, z taką troszeczkę na dzisiejszy czas już troszeczkę słabą grafiką. Idzie pograć, ale po prostu to jest średniak też pewnego rodzaju i kto chce, niech pogra. Kto, w każdym razie nie jest to gra, że trzeba w nią, nie jest to tego typu gra, że trzeba w nią zagrać, czyli po prostu jest jakiś takim typowym hitem. Kto chce, niech sobie tam zagra. Kto nie, to nie. To po prostu zależy od osoby i jakie ma predyspozycje, czy rozumie wszystko to, co robi w danych grach, bo dzisiaj jest naprawdę bardzo dużo wariatów, szczególnie w Ameryce i naprawdę to nie jest dla dzisiejszego pokolenia graczy, tylko dla naprawdę pełnoletnich, dojrzałych ludzi, a nie dzieciaczków. Red Faction, taki widzimy młot, tak jakby to był jakiś sierp młot czy coś tego typu. Nie wiem, to jest chyba jakiejś kopalni, tam się rozgrywa ta gra, bo gram chyba tylko raz. Z tego co kojarzę. Dosyć ciężka grafika, no taka sobie. Można zagrać, ale nie trzeba. Następna to Igrzyska Zimowe 2006. To jest za... Znaczy nie, ta jest troszeczkę droższa, za 19,99. Gra przeciętna, słabo zoptymalizowana. Można zagrać, nie trzeba, ale no jak tam kto chce. Jeśli lubi ktoś to sportowe, to można zagrać. Ale nie spodziewajcie się naprawdę hitu jakiegoś wielkiego rodzaju. Zresztą to polskie studio zrobiło, także nie ma co. Na pewno polskie. Zaraz zobaczę, czy polskie, bo... Czy tu piszę coś? Nie. Przypomniałem się, to nie jest polskie studio, tylko jakieś niemieckie, czy coś takiego. Dobra, ja tam dokładnie nie wiem tego. Bo tutaj akurat tego dokładnie nie piszę, ja musiał dokładnie to zerknąć. A w każdym razie gra średnia, średnia tak naprawdę. Jak na tamte czasy naprawdę mogli się bardziej postarać trochę w przypadku optymalizacją chociaż grafiki i samej gry też na przykład, że ona nie chodzi zbyt płynnie, tak dosyć dobrze, więc nawet na starym komputerze naprawdę trochę mi rwała, teraz mam nowszy i no trochę niby jest lepiej, ale też rwie, nie? Jest taka bardzo kiepsko zoptymalizowana. Igrzyska Zimowe 2006. Można zagrać, ale nie trzeba.
Wanted Guns. Gry z serii Max Game, które są praktycznie uważane za przeciętniaki. No ogólnie ta gra jest przeciętna, jest taka bardziej jakby dla dzieciaczków z grafiką taką z góry, no cienko to wygląda. Niby gra, najlepsza gra kowbojska dla mnie to ogólnie jest średniak. Jak na dzisiejsze czasy to podobno najlepsze co jest, to jest po prostu ta gra od Techlandu, nie wiem jak ona się nazywała teraz. Od Techlandu, jak ta gra się nazywała, ta od Techlandu właśnie. Dobra, w każdym razie ta jest naprawdę średnia, no można zagrać, ale no, jeśli ktoś lubi takie byle co tam, żeby sobie pograć, no w miarę jest, gra jest w miarę, jest dosyć, może nie ciężka, ale taka dziwna troszeczkę, naprawdę z góry wszystko widać, no można sobie pograć, ale to nie jest jakaś taka gra, żeby to był jakiś hicior. No. Niby najlepsza gra kowbojska, dla mnie średniak, ale jak to chce, to można zagrać. Ale można powiedzieć, że nie polecam, w sensie, że można, ale nie trzeba. To jest tego typu taka gra. Można, ale nie trzeba. I tyle, nie? Tu mamy jeszcze Airlines 2, bo tutaj jest parę gier, Speed Thief. Ogólnie też przeciętniak, bo Speed Thief to naprawdę można było zrobić jakiś taki naprawdę, zjechać tą troszeczkę tą grę, bo naprawdę jest, dla mnie to jest, no jedzie się samochodem i jedziesz, jedziesz, goni cię policja, jedziesz, dojeżdżasz do punktu kontrolnego i koniec wyścigu. I każda misja opiera się na tym samym, nic nowego nie ma, tylko misja za misją jest to samo. Coraz więcej samochodów, mijasz samochody, dojeżdżasz do punktu kontrolnego, policja cię goni albo cię nie złapie i następny wyścig i tak samo. I praktycznie to jest taki średniak, że naprawdę. Dobra. Jeszcze jest tam ten Airlines 2, tam coś tam jeszcze jest, bo tu jakiś Air Rush jest. Ja w to nie grałem, pewnie grałem tylko tego Speed Thiefa i ten Wanted Guns. Ogólnie Airlines 2 nie grałem, bo ja nie lubię symulatorów lotu żadnych tego typu, ani antypopa, jakiś antypop. Nie grałem w to, także praktycznie grałem tylko te dwie i to jest średniak.
Sacred. Gra RPG, której ogólnie nie przepadam za tym gatunkiem, ale no mam ją, dostałem ją kiedyś tam w prezencie mojego byłego chłopaka, mojej kuzynki, która po prostu teraz już jest innym, jest zamężna, jest innym gościem. W każdym razie gra jest przeciętna, no można powiedzieć, nie lubię ogólnie RPG typu Diablo albo tego typu gówna, tego typu gier, bo naprawdę one są średnie. Dla mnie ogólnie takie gry, na przykład nie lubię też Wiedźminów, takich rzeczy. Można pograć, ale ja tam ogólnie nie przepadam za takimi. Kto lubi RPG, może pograć w ten średniak. Mogę polecić, bo dosyć jest dobra, ale jak na mnie, to po prostu ja nie przepadam za takimi grami, więc moja ocena troszeczkę będzie inna. Ale kto lubi RPG, może pograć w dosyć fajne, to niby jest. Grałem tam troszeczkę, także... Ale szybko gra mnie się znudziła, także... Dobra. Tu mamy takie kółko, ocena 0,8 na 10. Gry komputerowe ocena 4 na 5 na 6. Niby dobra, a ja ogólnie jej... No nie przepadam za takimi grami, no dobra. Mortal Kombat X. Na okładce jest to gra bijatyka oczywiście w klimatach, w mrocznych klimatach, oparta na zasadzie walki dobra ze złem. Siły dobra walczą z siłami zła i tam dalej walczą w turnieju zwanym Mortal Kombat, tak jak jest tu podane. No i w każdym razie próbują ratować swój ziemski świat, ziemskie oblicze, ziemskie życie, życie na ziemi. Uratować, biorąc udział w tym turnieju. To tyle jakby chodziło o co chodzi w grze ogólnie. No to jest bijatyka, więc walka za walką się odbywa. Musisz walczyć, żeby po prostu uratować Ziemię, planetę naszą. No tu jest Skorpion na okładce, PC CD-ROM, Mortal Kombat X.
Doom, bardziej znany jako Doom 4, potocznie nazywany, z 2006 roku. Jeśli ktoś lubi w mrocznych klimatach strzelanki FPS, no gra jest bardzo dobra, dosyć w sensie jak ktoś lubi tego typu gry, no to może ten. Uprzedzam, że ogólnie mogą grać, ogólnie to jest wymagane, żeby grały osoby dorosłe, naprawdę dorosłe, a nie dzieci. To jest gra dla osób dorosłych, a nie dla dzieciaków, które później wszystkie zachowania papugują i może dojść do tragedii jakiejś albo coś jeszcze gorszego. Pamiętajmy, że gra jest tylko dla rozrywki, a nie papugowania zachowań, małpowania ich albo coś takiego. Do tego to nie ma służyć. Z całą surowością mówię nie i koniec. Nie wolno takich rzeczy robić. To jest tylko gra i tu mamy oczywiście PEGI 18, tu jakiś gościu, jakiś Marine, tak zwany Marines, walczy właśnie z hordami zła, z demonami. PES 2018. Symulacja piłki nożnej, to jest Pro Evolution Soccer praktycznie, nie? 2018. Gra bardzo, dosyć dobra. Jedyny minus gry: brak licencji na zespoły, na nazwy zespołów, na może nie zawodników, ale nazwy zespołów i po prostu twórcy gry musieli zastąpić innymi nazwami wymyślonymi przez nich. Nazwy drużyn ogólnie są po prostu podmienione, tam chyba jedna czy dwie drużyny mają poprawne, a reszta po prostu nie mieli, Konami, firma japońska, nie dostali licencji na wykorzystanie oryginalnych nazw drużyn w grze. Tu chyba nawet na okładce jest, z tego co widzę, to jest Suarez, o ile się nie mylę. Dobra.
Następna to Evil Within. Survival horror, czyli po prostu znowu horror, chodzimy gościem i tam pokonujemy hordy zombie i jakieś tam jest jakiś zły gościu, który po prostu prowadzi jakieś tajne eksperymenty, które prowadzą do włamania się do umysłu ludzkiego, czyli do mózgu ogólnie człowieka i tam chodzi właśnie, że był taki jeden, będzie taki jeden w grze gościu, który będzie się nazywał Ruvik i on jest ogólnie tym głównym złym, który po prostu wszystko po prostu prowadzi, żeby tylko jak najwięcej zła czynić i kreować swój chory świat na umyśle. Dobra, to jest tego typu taka gra, że po prostu i przechodzi się przez to, pokazują się od czasu do czasu takie tak jakby wizje głównego bohatera, które pokazują tam, co ten Ruvik wyprawia i do czego to wszystko prowadzi. W każdym razie chodzi o to, żeby tego Ruvika powstrzymać, tego wariata, który po prostu czyni bardzo źle, bo jest to chora postać. I po prostu te wizje, które tam się przedstawiają, po prostu musisz sobie poradzić z tym. Evil Within. Następna gra to Rage. Następna gra w stylu Dooma, podobna właśnie, tylko że z różnicą tą, że pomagasz tak jakby ludziom, którzy znaleźli się właśnie w jakimś postapokaliptycznym świecie i tam właśnie są dobrzy i źli tam właśnie i oni cię musisz pokonać tych złych, pomagać, szukać leków i tam takich rzeczy, żeby po prostu ratować innych ludzi ocalałych tam. Ocalałych i oczywiście walczących dalej o przetrwanie. Głównie, nie? Tu mamy narysowany jakiegoś gościa właśnie, nie wiem, czy z karabinem, coś takiego. I tu mamy logo Rage od Bethesdy.
Następna gra to Ridge Racer Unbounded, wyścigi, coś na luzie. Bierzemy udział w wyścigach i musimy wygrać. Musimy być, jedynym warunkiem w tej grze to jest właśnie, żeby być pierwszym. To jest wydanie full pack, wydanie kompletne, rozszerzone. Gra 7+, PG-7. No bo ogólnie ten. I tu chodzi właśnie, żeby dojechać na pierwszym miejscu i brać i wyścig za wyścigiem wygrywać, dostawać nowe samochody i tak dalej, i tak dalej. Nowe umiejętności. Tu jest jakiś samochód, tu drugi. I ostatnia. Obcy, izolacja. Gra typu horror znowu i oczywiście musimy uciekać przed obcym, znanym z Nostromo, Obcy Nostromo, z serii Obcy, Nostromo tam, czy coś takiego dokładnie było, bo coś tak mi się kojarzy. No i w każdym razie tu niby wcielamy się w postać tą Ellen Ripley, ale oczywiście to nie jest już ta sama aktorka, która grała główną rolę właśnie w tym filmie, że to była Sigourney Weaver, która nie chciała brać nawet udziału w kolejnych częściach, bo wydawało jej się, że to jest po prostu bajka i chciała już zrezygnować, ale jeszcze w tej serii filmowej jeszcze zagrała. Tutaj akurat chyba ktoś inny zastępuje tą postać, także też kierujemy postacią Ellen Ripley, ale to już nie jest Sigourney Weaver prawdopodobnie. Nie, z tego co wiem. Gra wydana przez Segę. I tam właśnie chodzimy po takiej bazie i tam musimy uciekać przed obcym i tam bierzemy różne apteczki, nie apteczki. Walkę na pewno później tam staczamy albo uciekamy przed obcym, nie wiem dokładnie. W każdym razie tu chodzi chyba bardziej o ukrywanie się niż bo bardziej walkę z obcym, także to tego typu bardziej skradanka niż gra akcji.
18 plus. PG 18. I to by było na tyle, moi kochani. Następnym razem pokażę wam wszystkie moje gry aktualnie na PlayStation 3. Cześć!